Około trzydzieści pięć procent osób, które stały się niezdolne do pracy z powodu pracy, doznało schorzeń stawów, mięśni i lub kości w wyniku niewłaściwego podnoszenia. Im częściej podnosisz, tym większe ryzyko dolegliwości. Twój kręgosłup, szyja, biodra, kolana lub kostki mogą zostać przeciążone. Dzieje się tak, gdy wykonujesz ciągle ten sam ruch lub podnosisz z niewłaściwej pozycji. Dlatego S B B chce się z Tobą podzielić, jak bezpiecznie podnosić. To przyda się w pracy i w domu. Jak podnosić optymalnie? Twoje plecy muszą pozostać proste, a ciężar powinien wisieć nad plecami. Dlatego podnoś za pomocą ud i trzymaj ciężar prosto przed ciałem. Zgodnie z ustawą o bezpieczeństwie i higienie pracy, mężczyzna może podnosić maksymalnie dwadzieścia pięć kilogramów. Kobieta może podnosić szesnaście kilogramów. Stoisz na schodach lub drabinie? Nigdy nie podnoś więcej niż pięć kilogramów. Prawo pracy zaleca używanie narzędzi do podnoszenia. Pomyśl o wózku paletowym, wózku transportowym, dźwigu, przyssawce lub wózku widłowym. Czasami kolega może być doskonałą pomocą. Zobacz, co najlepiej działa w Twojej sytuacji. Co zawsze musisz robić przy podnoszeniu? Zastanów się przed rozpoczęciem, jak podniesiesz obiekt. Poproś o pomoc przy ciężkich przedmiotach, zwłaszcza powyżej dwudziestu pięciu kilogramów. I zawsze, jeśli to możliwe, używaj narzędzi pomocniczych. Jeśli musisz podnieść coś fizycznie, trzymaj się tych zasad. Podnoś spokojnie. Używaj obu rąk. Trzymaj ciężar przed sobą. Upewnij się, że stoisz na płaskim, solidnym podłożu. Nie zapomnij o wystarczającej ilości odpoczynku i zmieniaj wykonywane ruchy.
Nie ignoruj bólu. Bezpieczeństwo przede wszystkim.